Co robimy?
Wracamy do domu.
No ale konkretnie teraz co robimy?
No teraz nagrywamy ostatni film.
Bardzo dobrze, to ja dodam, bo pani Dagna nie chce. Pokonujemy Odrę.
O, tak.
Pokonujemy Odrę. A to ani chybił znaczy, że właśnie wjeżdżamy do Polski, czyli nasza przygoda pod tytułem Wyjazd do Wołgogradu przez Warszawę powoli dobiega końca. Tak, zapalmy jakieś małe światełko, to będziecie widać i mnie... O, zakładam, że już się trochę widać. Dobiega końca nasza przygoda. Wjechaliśmy właśnie do Polski, już widzimy pierwsze kierunkowskazy. Jest Poznań. No i Poznań, jest Poznań i Poznań. To są stare budynki graniczne w Świecku. Jest godzina, to nie widać, 22:55, czyli tak właściwie zgodnie z przewidywaniami udało nam się do Polski wjechać przed 11. A dalsze przewidywanie mówi, że powinniśmy być w Poznaniu przed północą. Myślę, że to jest do zrobienia dość swobodnie nawet. Jesteśmy w dobrej kondycji, to na pewno. Jakie wrażenia, pani doktor?
Myślę, że to był pożyteczny wyjazd.
Też tak myślę. Załatwiliśmy kupę spraw, prawda?
Zrealizowaliśmy plan. Tak.
Ile się dało, tyle zrobiliśmy. Ten kontakt, nie powiem, że zawiązaliśmy nowe kontakty, bo na to za wcześnie, natomiast te, które były, z pewnością pogłębiliśmy. Jakby sprawdziliśmy, że na naszych kolegach można polegać, jeśli chodzi o pracę. To był dobry czas.
Bardzo dobre.
Bardzo dobry, prawda?
Niczego nie odpuściliśmy.
Nie, nie odpuściliśmy niczego i walczyliśmy tak, jak należy.
I teraz czekamy na efekt.
Tak, jestem przekonany, że one przyjdą. W każdym razie kolejna ważna wyprawa i przygoda zakończona szczęśliwie, bodaj z sukcesem. Dobrze. Ostatni rzut oka. O, to jest tak zwana ostatnia stacja przed granicą tutaj. Taka znana. Nie będzie trochę widać. I tyle. O, jedziemy.